Czy rosnąca inflacja wywołuje coraz większy niepokój wśród inwestorów? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Inflacja w Stanach Zjednoczonych przekroczyła dwa i pół procent. Czy to wywołuje niepokój wśród inwestorów? Przypomnę, że w Polsce jest ona niemal dwukrotnie wyższa.
E, oczywiście jakby jest bardzo duży niepokój wśród inwestorów. Wystarczy spojrzeć sobie na indeks Nasdaq, który wyraźnie w ostatnich dniach tracił. E, jest bardzo dużo, e, bardzo dużo właśnie sygnałów inflacyjnych, między innymi jeżeli spojrzymy sobie na ceny obligacji e, indeksowanych inflacją pięcio- czy dziesięcioletnie, to one są najwyższe od dwa tysiące jedenastego, od okresu dwa tysiące jedenasty dwa tysiące trzynasty, kiedy to one właśnie notowały szczyty. Więc no bardzo duża część inwestorów, konsumentów spodziewa się tego, że ceny będą rosnąć. Druga rzecz to oczywiście efekt bazy, prawda? Jakby zeszły rok był, był bardzo specyficzny, szczególnie ten okres marzec, kwiecień, maj, czerwiec, prawda? Ten cały drugi kwartał był bardzo specyficzny, bo mieliśmy mocne zamknięcie gospodarki, potem bardzo szybkie otworzenie gospodarki, więc te dane w najbliższych miesiącach będą mocno jakby zawirowane, więc też nie można tutaj mówić o jakimś stałym trendzie, bo niewykluczone, że inflacja w Stanach Zjednoczonych czy w Polsce, czy w różnych miejscach na świecie przekroczy poziom pięciu procent i, i to nie jest jakiś odległy scenariusz, natomiast już dalsza część roku powinna być lepsza. No i oczywiście taka inflacja, taki poziom, jeżeli popatrzymy sobie na poziom trzy, cztery czy pięć procent, no to to budzi bardzo duży niepokój, ponieważ no, przy zerowych stopach procentowych no jednak trzymanie oszczędności powoduje, że po, trzymanie oszczędności czy to w banku, czy, czy można powiedzieć, że w poduszce, no prowadzi do tego, że, że ludzie obawiają się tego, że te ich oszczędności zostaną zjedzone po prostu przez te rosnące ceny, więc ten niepokój jest naprawdę bardzo widoczny. I teoretycznie gdzieś tam powinniśmy oczekiwać tego, że bank centralny, czy to, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Polsce, zacznie w jakikolwiek sposób interweniować. Natomiast w Polsce mamy jasno podkreślone, że oczywiście nie będziemy mieli takiej sytuacji. Teraz jest wzrost gospodarczy przede wszystkim jakby tutaj celem. No i również tak jest też w Stanach Zjednoczonych.
Bo tam dane z gospodarki ostatnio są słabsze niż oczekiwali analitycy. No i chyba Fed się z tego cieszy, takie mam wrażenie.
Zdecydowanie tak, bo, bo prawda, wszystkie nagłówki przed piątkowymi danymi z rynku pracy za kwiecień pokazywały, że można oczekiwać, że wzrost zatrudnienia wyniesie ponad jeden milion. Natomiast ostatecznie ten wzrost się okazał na poziomie nieco powyżej dwustu pięćdziesięciu tysięcy, więc czterokrotnie niżej od oczekiwań, więc bardzo duże negatywne zaskoczenie danymi, wzrost stopy bezrobocia, czyli de facto Fed miał rację, wskazując na to, że rynek pracy jest jeszcze daleki, bardzo daleki od dobrego stanu, więc nie ma na ten, nie ma tak naprawdę na ten moment szans na to, żeby Rezerwa Federalna no, w jakiś sposób zareagowała na te rosnące ceny. Jakby głównym celem jest przede wszystkim przywrócenie gospodarki na właściwe tory, czyli na te tory, na których znajdowała się przed koronawirusem. Więc oczywiście teoretycznie złe dane okazuje się, że są dobre dla Wall Street, bo oczywiście kiedy jakby inflacja jest oczywiście problemem, natomiast inflacja jest problemem przede wszystkim ze, dla inwestorów, przede wszystkim dlatego, że inflacja jest prognozą wyższych stóp procentowych. Natomiast kiedy mamy pewność, że stopy procentowe nie wzrosną, no to oczywiście to doprowadzi nam do tego, że teoretycznie nawet przy złych danych, przy zapewnieniu, że polityka monetarna pozostanie bez zmian, będziemy mieli jednak wzrosty na giełdach.
Czyli luźna polityka monetarna w Stanach Zjednoczonych nadal przed nami, z wpływem na zachowanie inwestorów na całym świecie.
Prawdopodobnie tak, natomiast nigdy nie można być pewnym. Jest przed nami oczywiście czerwcowy, czerwcowe posiedzenie Fed. Mamy sympozjum w Jackson Hole, jak wiadomo, zwykle tam można było się spodziewać jakichś nowości, chociaż nie w ostatnich latach, więc być może jakaś komunikacja nastąpiłaby, natomiast biorąc pod uwagę to, że Fed utrzymuje swoje zdanie, że inflacja nie jest problemem, raczej ta luźna polityka monetarna z nami zostanie przynajmniej na te kilka miesięcy.
O tym, czy wysoka inflacja wywołuje strach wśród inwestorów, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję również.